Gdzieś bardzo, bardzo daleko, wysoko nad chmurami, leciał sobie pewien list. Leciał i leciał w stronę niezwykłego domu, w którym czekał na niego ktoś naprawdę wyjątkowy. Kto to taki? Zaraz wam pokażę. O, trzeba troszkę tutaj. No. Zostało się to wszystko. No. A co to będzie? O. O. o! o! Dziękuję! A w końcu przyszedł ten list. No. Tak. Zaraz go obejrzymy, Jasiulku. Olu? Witam Was w moim warsztacie. O, jesteście tam? Patrzcie uważnie, bo ja Was bardzo dobrze widzę. Spójrzcie tutaj, to są moje sanie, już są prawie gotowe do wylotu. A to mój latający zwiadowca, sowa śnieżynka. Są tu i elfy, które pracują na magicznym drzewie. Spójrzcie, to list od moich elfów o was. Zobaczmy go. A tutaj wasze zdjęcie. Ale słodko wyglądacie. Drogie dzieci, wiem, że jesteście cudownymi dziećmi. Jasiulku, Olu. Przeczytajmy, co elfy napisały w liście. Jesteście cudownym rodzeństwem, które bardzo się kocha i prześlicznie się razem bawi. Mają też taką radę. Zawsze słuchajcie rodziców. Dobrze, dobrze, już wystarczy. Zadzwońmy teraz do wieży lotów. Halo? Lopi. Mój plan lotów jest już gotowy. Świetnie wygląda, super. Aha. Rozumiem. Przełóż mi, proszę. A jak z pogodą? Można startować? Nie można? Hmm. Muszę chwilkę odczekać z wylotem przez tę burzę śnieżną. O, cześć, Ryku. Mówisz, że to pora na kakao? A, uwielbiam o pychotka. A co tam chcesz mi pokazać? Ach, no tak, zapomniałem o nich. Zaraz pokażę, kto bardzo was kocha. Kto jest na pierwszym zdjęciu? Mama i tata pięknie razem wyglądają, na pewno bardzo się kochają. A kto jest na drugim zdjęciu? Mama, jak zawsze jest taka piękna i tak bardzo kocha rodzinę. Ach, to takie cudowne. Ach, jak oni bardzo was kochają. Ay, zazdroższe, zazdroższe. No, oczywiście pamiętajcie, żeby po filmie ich przytulić i powiedzieć, że też ich kochacie. Dobrze, to teraz może ja pokażę wam moich małych ulubieńców. Dobrze, chodźmy, chodźmy. A, to są moje małe Czas, raz, oj dumny literek a, a to nasza mała elfka migotka Ona też nie będzie robić zabawki z innymi elfami. No, ale teraz chodzi do śniegiego przedszkola. Drogie dzieci. Dobrze, dobrze, poczytajmy już o was. O, album ze zdjęciami naszego gościa. Ach, gwiazdorku. Znowu się rozmarzyłeś o locie na moich saniach. Już mówiłem ci, że nie mogę cię ze sobą zabrać. Daj, daj mi tę drugą księgę. Jasiulku, masz już cztery latka? Podobno bardzo lubisz bawić się samochodami. Chciałbym cię pochwalić za to, że bardzo kochasz rodziców. Podobno czasami nie sprzątasz zabawek. Czy to prawda? Wiem też, że chodzisz już do przedszkola. Olu, masz już trzy latka. Podobno bardzo lubisz budować z klocków. Chciałbym cię pochwalić za to, że jesteś tak radosnym dzieckiem. Wiem też. Że rodzice kochają Cię ponad życie. O, to Wasze zdjęcie! Brawo, to znaczy, że jesteście na liście grzecznych dzieci. Bardzo się cieszę i gratuluję. Tak trzymać. Zobaczmy, co jeszcze tutaj mamy. Wasze prezenty to niespodzianka. Elfy chcą was zaskoczyć. Sam jestem ciekaw. Na pewno się ucieszycie. O, a to co? Ktoś do mnie dzwoni? O? Halo? Halo? Ach, rozumiem. Brakuje magicznego pyłu, tak? No dobrze, papa. Pa. Drogie dzieci! Niestety nie mam jak przylecieć do was z prezentami, bo sanie bez magicznego pyłu nie będą latać. Ach, macie może jakiś pomysł, co teraz zrobić? Ach, chwileczkę, momencik. Ach, tak! Jak będziemy razem klaskać, to przywołamy futrzanego strażnika pyłu. Klaszczmy razem! A! Nas uratował. Zostawił nam magiczny pył, dzięki któremu sanie polecą tam, gdzie chcemy. Tak, <ścoughs> tak, dziękuję ci, Bartłomieju. Elfy. Spokojnie, spokojnie. Nie martwcie się, coś na to poradzimy. O, tak, tak właśnie. A zaraz to naprawimy. Sania już działają dzięki magicznemu pyłowi. Zobaczmy jeszcze, gdzie mam lecieć z prezentami. Ach, to tutaj, prawda? Teraz to już na pewno trafię. Pogoda wreszcie wyśmienita. Ho! Oh, Hehe! Ruszaj mnie! Yeah. Ale prędkość! O, a, a cóż to? Cóż to za prezent? O! to ty gwiazdorku! Ach, udało ci się jednak ze mną polecieć saniami. A tym małym bohaterze. Aj, co za dzień! No dobrze. Pa pa! I wesoły świąt! Get me for Christmas. Christmas.